Cześć kochani, witam Was dzisiaj świątecznie już. Nie będziemy się dzisiaj męczyć żadnymi formułami, żadnymi makrami, kodami V B A. Dzisiaj będziemy sobie robić po prostu jaja, a dokładnie będą to jaja wielkanocne, czyli tradycyjne polskie pisanki. Ok, słuchajcie, to co widzimy tutaj na ekranie zostało w całości w stu procentach zrobione w Excelu i już powiem Wam, jak to zrobiłem. Ok, zobaczcie. Postanowiłem, że zrobię sobie różnego rodzaju pisanki, w paski, w kropeczki. No tutaj możemy zastosować różnego rodzaju formy graficzne. Jak to zrobiłem? No przejdźmy tutaj sobie do drugiego arkusza, a może do, do arkusza trzeciego. Na początku narysowałem sobie takie paski kolorowane i ważna rzecz, wcześniej, tutaj może odkryję kartę, na widoku ukryjmy linię siatki, bo one będą nam przeszkadzały. No teraz tak. Zrobiłem sobie akurat zielony, to jest taki kolor Excela, więc ja tak sobie bawiłem się w ten kolor. Robię kontrol C, robię kolejny pasek i teraz tak, te kolumny tutaj, szerokość mam cztery. A natomiast pomiędzy paskami zmieniam szerokość na jeden. Tu od razu podpowiadam, ja tutaj bardzo często stosuję taki sekwencję skrótów Alt, F, K i, i Z. W T Alt, F, K, Z i w tym momencie mogę sobie szybko zmieniać szerokość kolumny. Teraz, jeżeli skopiowałem, a tutaj chciałbym zachować taką gradację kolorów, przechodzę narzędzia główne, tutaj wypełnij, więcej kolorów i tutaj na tym suwaku sobie na przykład zjeżdżam na jakiś taki bardzo jasny kolor i zobaczcie, mam kolejną tutaj tonację tego koloru. Co teraz robimy dalej? No bo teraz mamy paseczki, a my sobie chcemy zrobić po prostu jaja. No więc tak, zaznaczam sobie taki obszar. Robię teraz tak, tutaj kopiuj. Przepraszam, nie, robimy tak, kopiuj jako obraz. OK. No i na przykład ja tutaj sobie to wkleję. kontrol V. To co teraz tutaj widzimy, to już jest obraz. Zobaczcie, ja go mogę tutaj powiększać, zmniejszać. No i teraz wykorzystamy cechę obrazu. Przechodzę tutaj na zakładkę format obrazu i mamy coś takiego jak funkcję przytnij. Więc ja zrobię przytnij. Tutaj mam funkcję przytnij do kształtu. Kurczę, niestety tutaj mi się wyjechał mi ekran poza, więc ja może przesunę sobie mój, mój komputer wcześniej. Zobaczymy format obrazu. OK. Robimy przytnij, przytnij do kształtu. Ja wybiorę sobie tutaj owal. OK. No i zobaczcie, już w ten sposób, ja tutaj sobie zjadę z powrotem, żebyśmy widzieli cały ekran. Już mam e, dokładnie owal taki, jaki chciałem. Ale to nie wszystko, ponieważ zaraz jeszcze zrobimy z nim kilka fajnych, e, ciekawych rzeczy. E, Klikam prawy przycisk, wejdziemy w rozmiar i właściwości. Fajnie. W wypełnieniu linii, brak linii, bo ta linia była, nie będzie nam potrzebna, więc ważne, żeby nie było linii. No i na przykład zrobimy sobie wypełnienie gradientowe i zobaczcie, tutaj możemy sobie, tu akurat mam wybrany kolor czerwony, dwa kolory czerwone, ale mogę stanąć tutaj na tym kolorze. Zmieniam kolor na przykład na kolor, zaraz tutaj sobie sprawdzimy. Wybiorę sobie na przykład jakiś tam kolor żółty. Ok, mam przejście między żółtym kolorem, prawda, a czerwonym, tak? Mogę tutaj zrobić. Ewentualnie ten kolor czerwony mógłbym jeszcze jakoś e, zmienić go. I w ten sposób, zobaczcie, mam już tutaj wstawione paski, więc to zamknę, ale teraz zrobimy jeszcze jedną fajną, ciekawą rzecz. Powiedzmy, no to jajko jakieś takie nie jest jajowate. No powiedzmy, że dobra, to jest takie jajko. E, jeszcze raz wejdziemy sobie, mm, klikniemy tutaj, wejdziemy rozmiar i właściwości i teraz zastosujemy mm, tutaj, mamy takie rzeczy jak format trzy D i weźmiemy, wchodzimy tutaj w górny skos i wybierzemy ten pierwszy z góry. I teraz jak go wybierzemy, to proponuję tutaj szerokość, no zwiększyć tam dość mocno, wtedy zobaczcie, fajnie nam się zaokrąglają nasze rogi. No i praktycznie zobaczcie, mamy zrobioną naszą y, pisaneczkę, możemy sobie ją tutaj obracać, y, coś tutaj dodawać i już mamy zrobioną pierwszą y, pisankę. Teraz tak, no i, i analogicznie, słuchajcie, z, y, potem zrobiłem na przykład taką pisankę, tak, czyli tak samo, kopiuję taki obraz, potem y, tutaj zamieniam owale. Kolejną rzecz, którą też zrobiłem, to na przykład zastosowałem sobie kółeczka, czyli wstawiam sobie wstaw, robię ilustracje, kształty, no i wstawiam sobie na przykład mój owal, czyli na początku sobie utworzyłem mm, jakieś kółeczko. Domyślnie mi się tutaj zakolorowało na niebieski, załóżmy, że ja będę sobie chciał zrobić czerwone i zobaczcie, jest tutaj, e, niestety tutaj mamy linię, my ją usuniemy, prawy przycisk, rozmiar i właściwości, wybieramy tutaj wypełnij właściwości, nie, przepraszam, to będzie tutaj, wychodzimy, wypełnij, wypełnienie linia, brak linii, czyli nie mamy linii. No i na przykład, ok, ale teraz jeszcze jedna rzecz, podobnie wybierzemy sobie tutaj górny skos, tak żeby, no i też możemy go zwiększyć, więc fajne będziemy mieli takie cieniowane kółeczka. Teraz, no i co robimy? Po prostu kontrol C i sobie kopiujemy, ile chcemy takich kółeczek. Teraz fajna rzecz, jeżeli chcemy powiększać te kółka symetrycznie, to wystarczy wcisnąć Shift i tutaj myszką sobie możemy powiększać mniejsze, większe, ponieważ gdybyśmy tylko jednym rogiem myszką ciągnęli, to zobaczcie, że no tutaj z takich kółeczek robią nam się po prostu dziwne, owalne jaja. Także w ten sposób, no i potem sobie możemy coś takiego dowolnie kopiować. I znowu tak samo, jeżeli chciałbym zrobić sobie taką pisaneczkę, to zaznaczam taki obszar, tak? Robię kopiuj, kopiuj jako obraz, ok, no i powiedzmy gdzieś tu sobie dalej mogę przejść z boku, zaraz Wam pokażę, ok, kontrol V i tutaj to samo, format obrazu, przytnij, przytnij do kształtu i go przytniemy do kształtu właśnie naszego owala, już mamy jajeczko i tutaj dokładnie to samo. Potem możemy wejść do rozmiaru i właściwości, Weźmiemy w wypełnieniu, wypełnienie gradientowe i zobaczcie, już mamy ten efekt. Potem jeszcze robimy górny skos i powiedzmy zwiększamy go sobie tutaj ładnie i mamy piękne, kolorowe jajeczko. A teraz kolejny temat, jak chcemy sobie zrobić takie pasiaste jaja. W jaki sposób ja to zrobiłem? Wybieramy wstaw, ilustrację, tutaj mamy kształty i mamy tutaj taki kształt. No i my sobie go tutaj, zobaczcie, rysujemy. No i tutaj możemy sobie zmieniać jego kształty w ten sposób. No i załóżmy, że jeżeli zrobię pierwszy, o, na przykład taki, tu sobie jajeczko moje przesunę, no to zobaczcie, potem wystarczy kontrol C, kontrol V, obracam go, OK, dojeżdżam tutaj, tak żeby nam się ładnie zgadzało, a potem robię co? Drugi robię kontrol C, kontrol V, przesuwam go tutaj, ale teraz go zawężam i tutaj też sobie jeszcze go mogę zawęzić. Także zobaczcie, w ten sposób możemy się tutaj bawić, możemy sobie robić i analogicznie tak samo potem kopiujemy i przetwarzamy sobie taki obrazek. No i teraz zobaczmy już właściwie efekt końcowy, w jaki sposób składamy nasz, nasz obrazek. Tutaj co zrobiłem, skąd, jak zrobiłem swój koszyczek, też dokładnie, czyli układ y, robimy wstawianie, y, ilustracje, kształty. Wybrałem sobie właśnie ten kształt, y, obróciłem go sobie w ten sposób. Prawy przycisk, zaraz go sobie tutaj wejdziemy, formatowanie kształtu, wypełnienie kształtu i możemy sobie wybrać obraz, chociaż tutaj jest tekstura. No i sobie możemy, widzicie, wybrać dowolną teksturę, na przykład tego typu teksturę. Tutaj też usuwamy linijeczkę. No i zobaczcie, mamy koszyczek, także możemy z takiego koszyczka zrobić coś takiego. No i potem co? Potem tylko kopiujemy nasze jaja i sobie dodajemy. Ważna rzecz tutaj, żeby tutaj odpowiednio ustawić, co jest na górze, co jest na dole. Czyli jeżeli to jajko, tutaj mamy przesuń na wierzch, przesuń na spód, zobaczmy, przesuń na wierzch. No to jeżeli tak by było, no to nie, coś nam nie gra. To jajko po prostu musimy sobie mm, przesuń do tyłu. No i ono sobie wtedy y, znika. Ewentualnie tutaj na moim koszyczku robię na sam wierzch i koszyczek mi zakrywa. No i w ten sposób, słuchajcie, mamy zrobioną nasze wielkanocne pisanki. Także jeszcze raz życzę Wam wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, przede wszystkim poczucia humoru. Pozdrawiam i oczywiście zapraszam w każdy wtorek o godzinie dziesiątej do naszego Excel Coffee Roomu. Tam też czasami robimy jaja, ale tam zajmujemy się już bardziej poważnymi rzeczami. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się, Tomek.